Z tej strony Alanox Pro, dziś będzie odcinek z Minecrafta, ale uczę swoją siostrę cioteczną grać w Minecraft. Przywitaj się.
Siemanko!
No, e, ja widzicie, trochę y, zdobyłem rzeczy, trochę pograłem, ale już teraz nie będę grał, bo chcę, żebyście byli razem ze mną tutaj. Zrobiłem kilka rzeczy, ale to nie jest odcinek, że będę grał ja, tylko że będzie moja, że będzie grała moja siostra e, cioteczna.
Rzeczy.
Więc e, za chwilę tylko dam, ale jedno przypomnienie. Jeśli ty, mordeczko, nie subskrybujesz, to daj lajka, suba i dzwoneczek. I, zas- e, I z wielką chęcią chciałbym na twoim miejscu e, że, e, i będzie konkurs na trzydzieści złotych PaySafeCard, jak wbijecie dwadzieścia łapek w górę, więc chyba się opłaca. Teraz daję mój telefon siostrze, niech ona operuje, ja będę komentował.
Oh my god.
Jak widać, siostra duż nie gra tak często w Minecraftach. Ja jutro będzie odcinek z Robloxa, więc yy,
Trochę. <laughs> Nie wiem, co robić. Idę gdzie chcę. Dobrze widzę.
więc się ciekaw, yy, ciekaw, yy, ciekawscy, co, co zobaczyć co na moim kanale będzie jutro, to mówię, że będzie Minecraft.
Uhu!
Siostra,
Serduszko straciłam, ale fajnie.
sio, siostra gdzieś idzie, nie wiem gdzie.
Nie wiem. I nie dałeś mi zadania. Idę gdzie chcę. Oj. Oj. Naciska? Czy zamknął? Nie. Przyciski?
Będzie dużo, dużo na pewno beki z tym filmem, ale pamiętajcie, zostawcie lajka dla mojej siostry ciotecznej, żeby, yy, żeby była <laughs> lepszy w Minecrafcie, bo na razie jest takim trochę nubkiem, ale
No! Czemu się skra... Yy, czemu nie jest? Prawie! Nie da rady tam wejść. W końcu weszłam. Co to? Co? Szybko można. Disco! No i się położyć? No, dobra. Tak wychodzę, to jest niefajny dom.
moi drodzy, to trochę będzie nudny film, ale pamiętajcie, następny odcinek z Minecrafta będzie z kopalni.
Ale warto!
Będę szukał z wami diamenty. Live oczywiście odbędzie się w poniedziałek, bo w niedzielę nie mam czasu za bardzo. Więc w poniedziałek będzie live'ik z gierek.
Dobra. To jest... Wow! To jest tak ładne. Ładne. Spełniam sobie. <laughs>
Jeśli chcecie, widzowie, serię z moim kolegą z Minecrafta, gdzie będziemy grać survival z moim kolegą na świecie, to zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu.
No to...
To będzie taki cichy odcinek za bardzo, nie będzie tak głośno.
No, prawie.
No bo oczywiście nie ma co, co bardzo robić, ale zawsze coś będzie.
No... Masz siódmy level?
Jakiś odcinek.
Wygląda to jak prawdziwe, chociaż to trzeba jakoś... Co, dałeś mi w ogóle jakieś zadanie? Mi jakieś zadanie, bo nie wiem gdzie iść.
Dobra, wezmę na chwilę od mojej siostry ciotecznej te, te stery, bo ona dziś sobie idzie, a to nie o tym polega. E, widzowie, przepraszam za to. E, tu jest handlarz. O, mamy, mamy trady, ale to się chyba widzowie nie opłaca. Chyba wezmę jedno nasiona arbuza i dobra. E, pójdziemy.
Sens arbuza. Daj mi jakieś zadanie, to chcę też.
Pójdziemy. Do... Dobra. Moja siostra się niecierpliwi, bo chce zadanie dostać. Za chwilę jej oczywiście...
Bo nie, nie ma co robić.
Za chwilę jej damy, tylko chcę iść spać, żeby nie było mobów, żeby cię nie zabili.
Powiedzie.
Przepraszam oczywiście za odgłosy, rodzina do mnie przyjechała, a jak rodzina przyjeżdża, to wiecie, jest trochę hałas. Uuu, dobra.
Um, ale...
Teraz szukamy mojej chałupki. E, zgubiłem się. O, dobra, mamy, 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 mamy. E.
Jakby co, to jest mój pierwszy raz.
No, to jest jej pierwszy raz w Minecrafcie, więc nie hejtujcie.
No, no w takim pr- prawie prawdziwym.
Nie hejtujcie, bo hejterzy to ludzie, którzy nie mają ambicji i tylko przeżywają. Więc za chwilę się prześpimy.
Mam takiego Minecrafta, tylko że po prostu za bardzo nie umiem w niego grać.
Prześpimy się.
Ale w takiego nie grałam.
Myślę się, że zrobimy jej taki se, y, normalne rzeczy, żeby miała jakieś rzeczy do atakowania.
Tylko oglądam. Zrób mój świat. Zrób mój świat. Zobacz.
Ludzie, ona chce, żebym zrobił świat. To zrobię ci świat, a nawet na odcinku, więc
Dzięki.
zrobimy mojej siostrze to ciotecznej świat, nowy świat, stwórz nowy świat. Damy jej skrzynię bonusowo i pokaż współrzędne. I, i stwórz. I to jest oczywiście twój świat. Nie wiem, gdzie się zrespisz.
Halo.
Ładuję. Widzowie, ładuję. Uwaga, widzowie. I od...
O, skrzynka!
Mas...
Jak się otwiera? Ma mnie?
No.
E, biorę wszystko, co jest tu.
Potem jeszcze i tak sobie coś zrobię, tylko na razie muszę się ogarnąć.
Moja siostra właśnie na swoim świecie weźmie e, ze skrzyni bonusowej rzeczy, no. Każdy by to wziął i zrobił to.
Rybka.
Jeśli chcecie więcej odcinków z Minecrafta, napiszcie. Jeśli wam nie pasuje rozkład filmów, to napiszcie, ja mogę zmienić i dogadamy się na live.
Powiem, nigdy nie miałam do czynienia z YouTube'em. Nigdy z, z nikim nie nagrywałam, tylko oglądałam.
Aha, to mojej siostry pierwszy raz nagrywanie na YouTube'a. E,
Sorry, że to was nudzi, ale, ale mam dopiero siedem lat i nigdy nie miałam do czynienia z, z YouTube'em po prostu.
no, więc he, hejterzy, nie hejtujcie, bo wiadomo, e, nie każdemu może to się podobać.
Przepraszam.
E, dwadzieścia łapek w górę pod tym filmem i będę robił e, e, konkurs na trzydzieści złotych PaySafeCardu, a więc chyba się widzowie opłaca.
To ja steruję, a Alan tylko po prostu mówi. Ja nie wiem, co mówić za bardzo. Nie miałam nigdy. Mogę ją zabić?
No widzowie, ja się ma...
A biję ją tak, co to, co to, co to, co to?
Jeśli moja siostra już powiedziała moje imię prawdziwe, czyli Alan, no tak się nazywam, ale jeśli ktoś nie chce zdradzać swojej tożsamości na YouTubie, niech tego nie robi.
No sorry, jak nie chciałeś, ja po prostu jestem jeszcze niedoczynana do tego.
Dobra, siostra pierwszy raz się na nagrywa na YouTubie, więc
Bardzo. No czemu krówki nie można to... Czemu, czemu nie jesteś dziewczyną? Gdzie jestem dziewczyną?
jeśli y, za chwilę po tym filmie będę nagrywał następny, ter, y, ale ja będę grał aż...
Skin przesłać.
Y, widzowie, jeśli chcecie, przesyłajcie mi na maila, dam w opisie maila i przesyłacie jakieś skiny dla mojej y, sio, y, ciotecznej siostry i wybiorę najlepszy.
To...
I kto, z,
Jakoś, jakąś dziewczynę, żebym miała, że jak przyjadę, będziemy nagrywać to, żebym miała być dziewczyną, że od razu.
i kto zrobi najlepszy skin, dostanie y, trzydzieści złotych PaySafeCardu z moim autografem.
Wow.
Jeśli ktoś chce, to możecie dać. Przepraszam oczywiście za jakieś odgłosy, ale siostra może się czasami czegoś wystraszyć i bać.
No, bo przyjechałam z, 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 z rodziną po prostu, mam siostrę i tam też.
No, hejterzy, proszę nie hejtować, bo to jest oczywiście pierwszy raz mojej siostry w Minecrafcie gra. I za chwilę będę może jeszcze pod koniec odcinka wam coś tam powiem, ale ten odcinek nie będzie za długi, bo jeszcze muszę zrobić następny i ten musi się zmontować.
No.
I napiszę wam mojego maila, więc wysyłajcie do niego
Te skiny po prostu będą, że jak będziemy, yy, na przykład ja będę u Alana, to wtedy, że yy, będę miała kim grać.
skiny.
Um, ale ja nie będę tego robić, bo nie wiem. Nie wiem, dobra, dom sobie buduję.
Albo y, jak chcecie, to wysyłajcie też y, rysunki, a, albo fan, y, fanarty z jakimś tym,
Z rzeczami, wiadomo.
z, ze skinem. E, my będzie, ja mam już taki w głowie fajny skin i jeśli opiszę wam go, y, moja siostra ma jasne włosy i to jest podpowiadka i możecie zrobić z jasnymi włosami dziewczynę.
No, dobra. Tylko ja nie mam zbyt krótkiej opcji. Nie wiem, co tu się robi. Czekaj. Czemu tego nie da? Nie wiem, co robić. Rzucam co tylko da radę. Nie wiem za bardzo, co tu się robi. Nie mam bloku. To trochę cichy odcinek, ale sorki.
Widzowie, czasami ja coś tam powiem, ale oczywiście moja siostra ma tu coś do mówienia, ale oczywiście e, jak będzie pięćdziesiąt e, e, subskrypcji i sto, zrobię jakiś giveaway, oczywiście.
Wow! Bardzo mało ma.
E, nasz cel, ja bym chciał w rok wbić z, z pięćdziesiąt, z dziesięć tysięcy subów. Jak wbijecie mi w dwa lata pięćdziesiąt tysięcy subów, to będę zadowolony i zrobię bardzo dobry giveaway z konsolą.
Czemu ja tego nie mogę mieć tutaj? Pomóż. Chcę mieć to tu.
Co?
No, chcę mieć to tu. U siebie.
To?
No.
Musisz mieć crafting.
Nie wiem, jak to robić.
<laughs> Pokaż.
A, dobra, kumam. Kumam. No. Czemu nie da rady tego rozdwoić?
Dobra, czekajcie widzowie, coś zrobię.
Nie da. Chcę crafting i zrobić sobie fioletową wełnę, albo chociaż coś.
Tak. Uuu, czekaj. Dobra. No i teraz.
Chcę drewno. O, nauczyłam się czegoś.
No, ja zawsze coś pomogę siostrze, ale to oczywiście będzie jej odcinek bardziej.
Ale jest najnowszy.
No, jeśli wbijcie dużo łapek, będę szczęśliwy.
Dla mnie.
No i dla mojej siostry nie będzie jej raźniej w tym Minecrafcie, bo ona nie gra. To jest pierwszy raz jej w życiu granie.
Czemu to? No, nie pierwszy. Chcę mieć to tu. No, dobra, biorę to w rękę. I bo czemu ja tego nie ma? Czemu tego nie ma? To musi być tu. I mam to. No, bo trochę może być cicha, ale przepraszam.
Ja jestem dopiero siedmiolatkiem. Tylko komentarzy ma być dużo, bo zawsze oglądam Alana i jest bardzo mało. Więc tak samo łapek.
No, słyszycie ludzie, dawajcie lajki albo suby i cokolwiek. Dajcie mi dziesięć subów, to jest nasz cel.
Że, że... Wasze zadanie.
No.
I, po, i pocieszcie Alana.
E, wpadajcie na kanał e, Nikos, polecam. Mój kolega nagrywa tam C S A, więc jak ktoś lubi C S A, wpadnijcie na jego kanał.
No.
Ma trzydzieści dwa suby, jego cel to sto, a więc wbijcie.
Jak ma...
Mój cel to na razie dziesięć, ale chciałbym więcej wbić.
Jak wbijecie dziesięć, potem będą wie, większe liczby.
No i więcej będzie nagrody, większe nagrody, jak więcej subów, no.
Im więcej, tym lepiej. Komentarzów ma być dużo. Bo ja czytam, jak oglądam. Więc...
No słyszycie ludzie, to dawajcie komentarze, a nie tak licho. Na razie to widziałem tylko dwa, dwa komentarze dwóch, in, róż, dwóch innych osób, ale jak piszcie, piszcie, dajcie na pewno te fanarty, bo kto będzie trzydzieści złotych P S F Cardu, jak ktoś zrobi fajnego fanarta, ale dziewczyny i, i musi mieć jasne włosy, takie krótkie, ale fajne.
Osób. No. Ja znam jedno. Nie za, nie za dużo.
I podeślijcie mi na mój Imejll, podeślę wam. I rysunki możecie robić albo zdjęcia. I podsyłajcie.
Jak jest noc, ja chcę walczyć, tylko najpierw musisz mi zrobić miecz, jak i... A nie uczyłam. To drewno. Mogę mieć tu? I jeszcze... Dobra, teraz widzę. I... Gdzie to? Drewno? Mam drewno? Mam drewno. Ja robię po prostu dom z drewna. Co? Coś... Myślałam, że to... Myślałam, że to jest ula, to jest normalnie ten, drewno.
Oczywiście gramy na Minecrafcie nowym. Mogę, jak chcecie?
To jest mój świat. To jak będę ja, jak będę znowu ja nagrywać, to w to będzie, to będzie mój świat. Bo ja sobie, bo, no w końcu nie, ja jego nie robiłam.
No widzowie, będzie też odcinek. Myślę, że po wakacjach e, będzie odcinek, jak jeżdżę motorem albo kładem. Nie, jak kładem będę jeździł, to jeszcze przed wakacjami albo wakacje. Będzie odcinek, a ja będę motorem i nie będzie kłada, to wiecie, to będę nagrywał po wakacjach, tak trochę kład. I myślę, że coś zawsze będzie wrzucone.
Jak będzie kamera taka normalna.
Możemy zrobić, będziemy może robić też daily vlogi takie normalne, tylko że każdy będzie miał zamazaną twarz, bo nie chcemy yy, yy, zdradzać tożsamości tej osoby, która nie chce, więc albo maski będzie każdy miał, bo to jest trzeba mieć.
Nie. No.
Ja bym chciała...
Sorry za jakieś odgłosy, ale oczywiście, sorry oczywiście za to, więc musimy trochę głośniej mówić, no.
Mniej więcej to ogarnęłam. Mniej więcej. Tylko bardzo nie wiem. Ten, ten, chcę to tu. Też mi się udawało. Teraz nie mogę. What? O. Chcę mieć to tu.
Dobra, widzowie, ja, pu- ja jeszcze nauczę moją siostrę trochę grać w Minecraft, a to, na, a to będzie na razie tyle.
Chcę mieć najwięcej drewna. Przejmujesz. To nie pierwszy odcinek. Będzie jeszcze
Ej,
koniec?
widzowie, to będzie pierwszy odcinek sios- y, z moją siostrą cioteczną. Jeśli chcecie, mogę zrobić na jej pranka i nagram to.
Nigdy.
E, więc żegnam się z wami i to będzie na razie na tyle. Elo!